Laura w końcu pogodziła się z rozstaniem z byłym narzeczonym i zdradą przyjaciółki, kiedy otrzymała niespodziewane zaproszenie na ślub tej pary. Było jasne, że zaproszenie było drwiną skierowaną w jej stronę, ale zrządzeniem losu Laura znalazła idealną dla siebie parę na ślub, a wszyscy byli zaskoczeni jej triumfalnym przybyciem. Witajcie na kanale. Życie pisze różne scenariusze. Mam nadzieję, że spodoba wam się ta historia. Na cichej ulicy w spokojnej okolicy życie dwóch młodych dziewczyn miało zmienić się na zawsze. Michalina i Laura, obie w wieku 13 lat, skrzyżowały swoje ścieżki w nieoczekiwany sposób, jakby sam wszechświat sprzysiągł się, by spleść ich losy. W ten słoneczny letni dzień Laura, nowo przybyła do sąsiedztwa, czuła się zagubiona w nowym świecie, bez przyjaciół i nieznana wszystkim. Spędzała dni na odkrywaniu nowego krajobrazu, który teraz nazywała domem. Pewnego dnia, siedząc na chodniku przed swoim domem, jej wzrok przyciągnął coś, co sprawiło, że zapomniała o pustce, którą czuła. Obok niej przechodziła dziewczyna, ubrana w koszulkę z uśmiechniętą twarzą jej ulubionego piosenkarza pop, ukochanego Cornela. Laura nie mogła oderwać wzroku od nadruku na koszulce i właśnie wtedy przeznaczenie zaczęło snuć swoją opowieść. Michalina, dziewczyna w koszulce Cornela, zauważyła intensywne spojrzenie Laury i zaintrygowana nie mogła powstrzymać swojej ciekawości. Dlaczego się tak na mnie gapisz? Spytała Michalina z lekką nutą niepokoju. Przepraszam, ale masz na sobie koszulkę mojego ulubionego piosenkarza, Cornela, odpowiedziała Laura drżącym głosem. Wyznanie Laury przełamało lody i jakby połączyła je niewidzialna więź. W tym momencie wspólna pasja do Cornela, słynnego piosenkarza pop, stworzyła natychmiastową więź między dwiema dziewczynami. Ich przyjaźń rosła z taką samą intensywnością, jak ich miłość do Cornela. Dzieliły się plakatami, wycinkami z czasopism i spędzały godziny na oglądaniu wszelkich treści na jego temat. Jednak, jak to często bywa, gdy nadchodzi dorosłość, inne obowiązki i zobowiązania zaczęły zajmować czas obu przyjaciółek. Nawet z napiętymi harmonogramami, zawsze znajdowały chwilę na ponowne spotkanie. Była to szybka rozmowa telefoniczna, wiadomość tekstowa z nową piosenką Cornela lub zwykła wymiana wiadomości na temat ich życia osobistego. Gdy Michalina i Laura weszły w dorosłość, obie były zajęte budowaniem swojej kariery zawodowej, stawianiem czoła wyzwaniom i realizowaniem swoich marzeń. Jednak płomień przyjaźni, którą pielęgnowały od młodzieńczych lat, wciąż płonął. Los po raz kolejny sprzysiągł się na ich korzyść, gdy pojawił się pomysł dzielenia mieszkania. Ich kariery nabierały rozpędu, ale ich pensje wciąż były skromne, a perspektywa dzielenia się kosztami mieszkania wydawała się nie tylko praktyczna, ale i ekscytująca. Co więcej, pomysł budzenia się każdego dnia u boku najlepszej przyjaciółki, dzielenia z nią snów, śmiechu i wyjątkowych chwil był jak spełnienie marzeń. Wspólne mieszkanie Michaliny i Laury było prawdziwą oazą harmonii i organizacji.
Podział wydatków i obowiązków domowych był ustaloną rutyną. Porówno dzieliły się obowiązkami domowymi, dbając o to, by wszystko przebiegało sprawnie. Życie toczyło się swoim torem, ale w życiu Laury pojawił się nowy element, który nieuchronnie zmienił dynamikę przyjaźni łączącej ją z Michaliną. Laura znalazła kogoś wyjątkowego, młodego mężczyznę o imieniu Łukasz. Był czarujący, przystojny i pracował w tym samym biurowcu co Laura, co sprawiło, że ich pierwsze spotkanie było nieuniknione. Regularne spotkania i wspólne chwile pogłębiały relacje Laury i Łukasza, ale do tego momentu Laura nie przedstawiła Michalinie swojego nowego ukochanego. Następnie zaprosiła Łukasza na kolację do jej wspólnego mieszkania z Michaliną. Był to sposób na połączenie tych dwóch ważnych części jej życia i umożliwienie Michalinie poznania mężczyzny, w którym była zakochana. Tej wyjątkowej nocy Laura była pełna nerwów i podekscytowania, przygotowując kolację. Kiedy w końcu zadzwonił dzwonek do drzwi, jej serce przyspieszyło. To był Łukasz. Michalina była zaskoczona, gdy poznała Łukasza. Nie mogła nie zauważyć niesamowitego podobieństwa fizycznego między nim a słynnym piosenkarzem Kornelem, którego obie były oddanymi fankami. Podobieństwo między Łukaszem a Kornelem nie pozostało niezauważone przez Michalinę, która parsknęła śmiechem. Wiesz, Łukasz, bardzo mi kogoś przypominasz, skomentowała, rzucając Laurze porozumiewawcze spojrzenie. Łukasz uśmiechnął się. Słyszałem to już kilka razy. Chyba mam wygląd, który trudno przeoczyć, odpowiedział skromnie. Wieczór upłynął na ożywionych rozmowach, śmiechu i luźnej atmosferze. Laura czuła satysfakcję i ulgę, że jej najlepsza przyjaciółka i jej chłopak tak dobrze się dogadują. Z czasem jednak niektóre komentarze zaczęły wprawiać Laurę w zakłopotanie. Michalina coraz bardziej skupiała się na wyglądzie fizycznym Łukasza. Nieustannie komplementowała i wyrażała swój podziw dla wyglądu chłopaka Laury. Dodatkowo zadawała wiele pytań na jego temat, chcąc poznać szczegóły dotyczące jego życia i osobowości. Laura nie była osobą zazdrosną, ale zaczęła czuć, że jej związek z Łukaszem staje się centrum rozmów między nią a jej najlepszą przyjaciółką. Relacja między Laurą i Łukaszem wydawała się solidnie rozwijać, a po kilku miesiącach razem podjęli ważną decyzję – zaręczyli się. Wtedy Laura zaczęła zauważać coś subtelnego, ale niepokojącego w relacji Michaliny i Łukasza. Zauważyła, że jej przyjaciółka inaczej patrzy na swojego narzeczonego, gdy są razem. Choć starała się przekonać samą siebie, że może to tylko jej się wydaje, dyskomfort nie ustępował. Aby uniknąć niekomfortowych sytuacji lub nieporozumień, Laura zaczęła unikać zapraszania Łukasza do swojego domu, gdy Michalina była obecna.
Przy niektórych okazjach, gdy grupa przyjaciół zbierała się w jej mieszkaniu, Laura nie mogła nie zauważyć bliskości między Łukaszem i Michaliną. Zawsze wydawali się być razem, wymieniając spojrzenia i rozmawiając. Laura próbowała odepchnąć od siebie niepokojące myśli, które pojawiały się w jej głowie, ale nie dało się ich uniknąć. Laura zastanawiała się, jak rozwiązać ten problem zarówno z Łukaszem, jak i Michaliną. Była zdeterminowana, by nie pozwolić, by uczucie dyskomfortu przerodziło się w bezpodstawną zazdrość, ale wiedziała też, że nie może ignorować poczucia, że coś się dzieje. Zanim jeszcze zdążyła rozpocząć tę delikatną rozmowę, Laura została zaskoczona decyzją Łukasza, która wprawiła ją w osłupienie. Laura, nasz związek był niesamowity, pełen cudownych chwil, ale coś się stało. Poznałem kogoś innego, w kim się głęboko zakochałem i nie chcę cię oszukiwać ani być nieuczciwy. Uważam, że słuszną rzeczą jest zakończenie naszego związku, powiedział Łukasz ze szczerością, która przeszyła serce Laury. Laurze nie było łatwo poradzić sobie z wiadomością o rozstaniu i szukała ukojenia w objęciach Michaliny. Jej najlepsza przyjaciółka była przy niej, gotowa wysłuchać jej lamentów i otrzeć łzy. Michalina była tam, słuchając uważnie, oferując swoje ramię i radę w razie potrzeby. Po kilku dniach, gdy emocje Laury wydawały się już bardziej ustabilizowane po rozstaniu z Łukaszem, jej światem wstrząsnęła nowa wiadomość. Michalina poinformowała Laurę, że wyprowadza się z mieszkania, które przyjaciółki dzieliły przez tak długi czas. Jej życie wkraczało w nowy etap i nadszedł czas, aby podążać ścieżką odrębną od tej, którą podążała Laura. Wiadomość o wyprowadzce Michaliny zaskoczyła Laurę całkowicie, ale jeszcze większym szokiem było dla niej odkrycie kilka dni później, że Michalina wprowadziła się do mieszkania Łukasza. Rzeczywistość była bardziej szokująca niż Laura mogła sobie wyobrazić. Jej najlepsza przyjaciółka i jej były narzeczony byli teraz w związku. Laura potrzebowała trochę czasu, aby uporządkować swoje emocje. Nie chodziło o to, że nadal kochała Łukasza, ale raczej o poczucie zdrady, które ją prześladowało. Ponieważ Laura i Michalina miały tę samą grupę znajomych, Laura stopniowo zaczęła się izolować. Spotkania z Michaliną i Łukaszem stały się dla niej bolesnym doświadczeniem, pełnym sprzecznych emocji, których wolała unikać. Minął ponad rok od wyprowadzki Michaliny i Laura w końcu odnalazła wewnętrzny spokój. Podjęła decyzję, że nie pozwoli, aby działania innych ludzi zakłócały jej umysł i szczęście. Nadszedł czas, by ruszyć dalej. Życie Laury podążało nową ścieżką. Jej kariera rozwijała się, a ona skupiała się na swoich celach i aspiracjach. Ponownie połączyła się z przyjaciółmi i budowała nowe przyjaźnie, znajdując wsparcie i towarzystwo w innych aspektach swojego życia. Co więcej, Laura zaczęła ponownie odkrywać scenę randkową. Tego dnia Laura wróciła z pracy i przeglądając pocztę, zauważyła piękną i elegancko wykonaną kopertę.
Po jej otwarciu ze zdumieniem odkryła zaproszenie na ślub Michaliny i Łukasza. Zaskoczenie i niedowierzanie ogarnęły ją. Nie mogła uwierzyć w zuchwałość tej pary zapraszającej ją na swój ślub. Laura była zakłopotana i nie mogła zrozumieć powodu tego gestu. Było oczywiste, że Laura nie miała zamiaru uczestniczyć w weselu, więc wolała całkowicie odrzucić zaproszenie. Kilka dni później, będąc w restauracji z grupą znajomych, Laura zobaczyła zbliżających się Michalinę i Łukasza. Cześć, Laura. Jak się masz? Powiedziała prowokacyjnym tonem Michalina. Zauważyłam, że nie odpisałaś na nasze zaproszenie na ślub, pewnie nadal bardzo cierpisz. Laura czuła na sobie zaciekawione spojrzenia przyjaciółek. Była zdeterminowana, by pokazać, że zdradę ma już za sobą i nie chciała, by myśleli, że nadal coś czuje do Łukasza. Prawdę mówiąc, nie sądziłam, że będzie to stosowne, aby uczestniczyć w weselu, ale skoro nalegasz, zrobię to, powiedziała Laura z uśmiechem, pokazując, że jest gotowa zmierzyć się z sytuacją dojrzale i bez ulegania prowokacjom. W końcu nadszedł dzień ślubu. Uroczystość miała odbyć się w gospodarstwie dziadków Michaliny, miejscu, które Laura znała bardzo dobrze, ponieważ ona i jej przyjaciółka spędzały tam kilka dni wakacji, gdy były młodsze. Jadąc samochodem przez wąskie drogi prowadzące do gospodarstwa, Laura pogrążyła się w myślach. Zastanawiała się, czy to był dobry pomysł, aby pojechać na to wesele. Czuła się głupio, że uległa prowokacji Michaliny tamtego dnia w restauracji. Rozmyślając, Laura zauważyła kogoś na poboczu drogi. Gdy podeszła bliżej, nie mogła uwierzyć, kogo widzi. To był słynny piosenkarz Kornel. Była sparaliżowana, nie mogąc uwierzyć w to, co widzi, myśląc, że to musi być żart. Z niedowierzaniem zatrzymała samochód i z bijącym sercem podeszła do mężczyzny na poboczu. Kornelu, czy to naprawdę ty? Uwielbiam twoje piosenki. Co robisz na poboczu drogi? Zapytała Laura z wyrazem zaskoczenia na twarzy. Cześć. Przebiłem oponę, a koło zapasowe było spuszczone. Nie ma tu zasięgu, więc nie mogłem zadzwonić po pomoc. Byłem w drodze na lunch z przyjacielem na pobliskiej farmie, wyjaśnił Kornel, zdradzając powód swojej niespodziewanej obecności na tej drodze. Laura była zaskoczona sytuacją i wtedy zorientowała się, że gospodarstwo, do którego zmierzał piosenkarz, sąsiaduje z gospodarstwem, w którym odbędzie się ślub Michaliny i Łukasza. Biorąc pod uwagę ten zbieg okoliczności, Laura zaproponowała, że podwiezie piosenkarza. Laura była zachwycona obecnością swojego idola i nie mogła uwierzyć w zbieg okoliczności, który doprowadził ją do spotkania z Kornelem. Z entuzjazmem opowiedziała o tym, jak ona i jej przyjaciółka Michalina podziwiały go od najmłodszych lat. Rozmowa potoczyła się tak, że Laura zaczęła opowiadać o ślubie, na który się wybierała, a także o wcześniejszych wydarzeniach z udziałem Michaliny i Łukasza. Wtedy Kornel zaproponował zabawny i nieoczekiwany pomysł. Z psotnym uśmiechem zaproponował: A co ty na to, żebym ci towarzyszył na tym weselu? Może twoja przyjaciółka wyjdzie za faceta, który wygląda jak ja, ale tobie będzie towarzyszył oryginał. Laura była zaskoczona i zachwycona propozycją piosenkarza. Gdy Laura pojawiła się na weselu w towarzystwie Kornela, znalazła się w centrum uwagi i komentarzy. Wejście panny młodej, tradycyjnie emocjonalny moment, zostało przyćmione obecnością słynnego piosenkarza. Goście byli podekscytowani, robili zdjęcia i prosili o autografy. Ludzie byli ciekawi, jak Laura poznała Kornela, a piosenkarz dodał odrobinę tajemniczości do sytuacji, mówiąc enigmatycznie: mamy wspólną historię. Jego odpowiedź tylko zwiększyła ciekawość gości, generując więcej pytań i spekulacji. Laura cieszyła się sytuacją i obecnością Kornela u jej boku. Michalina i Łukasz byli wyraźnie zdenerwowani, ponieważ czuli, że dzielą uwagę i skupienie gości z Laurą i Kornelem. Obecność słynnego artysty kradła światło reflektorów, które normalnie byłoby zarezerwowane dla pary młodej w ich wyjątkowym dniu. Laura zdała sobie sprawę, że przyjęcie staje się coraz bardziej napięte z powodu jej obecności, więc zdecydowała, że nadszedł czas, aby opuścić uroczystość. W końcu odwiozła Kornela na farmę, gdzie spotkał się ze swoim przyjacielem, doceniając jego towarzystwo i wspólną zabawę przy tej wyjątkowej i nieoczekiwanej okazji. Michalina i Łukasz, zapraszając Laurę na swoje przyjęcie weselne z początkowym zamiarem wyśmiania jej, doświadczyli gorzkiego i nieoczekiwanego smaku. Zamiast reakcji, której mogli się spodziewać, obecność Laury i jej przybycie z Kornelem skradły centrum uwagi imprezy, dzieląc uwagę, która normalnie byłaby zarezerwowana dla pary młodej. Łukasz i Michalina musieli zmierzyć się z niechcianymi konsekwencjami swoich prowokacyjnych działań. To, co początkowo wydawało się żartem, przerodziło się w niewygodną i krępującą dla nich sytuację podczas wesela. Służy to jako przypomnienie, że nasze działania mogą mieć reperkusje, których nie jesteśmy w stanie przewidzieć, i ważne jest, aby zastanowić się, jak nasze zachowania wpływają na innych. Gdy Laura wracała do domu, zdała sobie sprawę, że ponowne spotkanie z byłym narzeczonym i jej przyjaciółką nie wpływa już na nią emocjonalnie. Postanowiła w głębi serca wybaczyć im obojgu i ruszyć dalej. Spotkanie z Kornelem pokazało, że za następnym rogiem mogą czekać dobre niespodzianki. Jeśli Ci się podobało, zostaw polubienie i subskrybuj kanał. Zostaw komentarz z liczbą od 1 do 5, aby dać nam znać, jak bardzo podobała Ci się ta historia. Obejrzyj również filmy, które są obecnie wyświetlane na ekranie. Do zobaczenia wkrótce.